Cześć, witajcie, detailingowy dziadzia. Dzisiaj chciałbym poświęcić kilka minut na temat benetowania. Zobacz, jak to robi dziadzia.
No jak pięćdziesiąt marzenie. <laughs> Ładnie, ładnie, ładnie. Fajnie zebrał tego szczura. E, tapicerka nieczochrana chyba prawie siedem lat, więc pięćdziesiąt, to marzenie, pięćdziesiątka marzenie można powiedzieć, e, jeżeli chodzi o benetowanie. Od czego zacznę? Od y, przemaczania podsufitki. Pod żadnym pozorem. Ja osobiście tego bardzo pilnuję. W nowych autach, znaczy powiem Ci tak, przemoczysz, ona nie puści za dzień, za dwa, za trzy, za cztery, za tydzień, za dwa, może puścić za miesiąc, za dwa nawet. Prędzej czy później puści. Może być tak, że i wytrzyma rok, nie powiem, że nie. Najgorzej jest w autach, które mają swoje już nalatane, przepraszam, które mają już nalatane. Z reguły tapicerka na podsufitce jest sklejona na takiej malu-, cieniutkiej gąbeczce i ona niestety z wiekiem kruszeje i tutaj najmniejsza ilość wody robi bagno, firanę. Kolejna rzecz, od czego zaczynamy? Od sprawdzenia, jaki jest materiał. Może i materiał jak materiał, jak bardzo jest mięciutko, ile jest tej gąbki, bo to się wiąże też z dociskiem. Są y, podsufitki, gdzie y, materiał tak jakby jest zintegrowany z podsufitką e, z tą formą podsufitki. To coś, bym powiedział tak w stylu trochę floka, <laughs> chociaż nie do końca. Tak jakby tej gąbki praktycznie nie było, nie było. I tu możemy sobie pozwolić z troszeczkę większym dociskiem. Są y, tapicerki, ja u siebie już zmieniałem na czarną, bo chciałem mieć we wnętrzu czarną, bo robi klimat, gdzie mam dużo tej gąbki, jest bardzo mięciutka. I tu też, choć pomimo, że materiał mam bardzo śliski, fajny, który się y, nie łapie łatwo brudu, pod tym względem jest bajka, y, czyli nie muszę, y, właśnie, i gruba gąbka, i tu też nie możemy sobie pozwolić na gruby docisk, z tego względu, że jak mamy tutaj gąbeczkę i jest przyklejona do podsufitki, może tak, o, gąbka, podsufitka. Jak mocno przeciągniemy, zerwie nam tą gąbeczkę z klejem. I co się robi? I też firana. Także nie zawsze jest, że jak przemoczysz, to ci puści. Nieraz jest to, że za mocno dociśniesz ją, przeciągniesz i ta gąbka już puści. Więc tutaj pilnuj tego. Im bardziej miękko, moim zdaniem, tym mniejszy docisk i nawilżenie. Tutaj pokazałem Ci zresztą na filmie, że pod koniec czochrania rękawicą przejechałem i się nie błyszczała. Zero jakiejkolwiek wody. Tam nawet nie było tak naprawdę zwilżenia. To, co zebrałem wilgotnym, od razu, że tak powiem, zbierałem suchym. Także tu tego pilnujmy. Z tego, co wyczytałem gdzieś tam na internetach, ludzie też ekstrakcyjnie jadą. Ok, ja się boję. Ja mm, nie odważyłbym się podsufitki tak przemoczyć. Eee, prędzej czy później puści, także to, to jest kwestia tylko czasu. Kolejna rzecz, rzecz samoczyszczenie. Tak jak widziałeś, od środeczka w stronę drzwi, czyli tak jakbyśmy chcieli ten brud wyrzucić. Nie warto jechać powiedzmy w różne strony, trzeci jak wariat, bo będziesz tylko wbijał ten brud. Robiąc te same ruchy, tak jak zauważyłeś, zacząłem dlatego od jasnej fibry, w jedną stronę. Jeżeli ci się uzupełnisz konkretnie brudem, e, odwracasz fibrę i to, co zwilżyłeś, e, bo ten, to nawilżenie jeszcze zostaje. Suchym zbierasz też brud. Zbierając tę wilgoć, zbierasz też brud. I patrzysz, jeżeli jest konkretnie już przyczochrana brudem, odwracasz ją. Ja na tym panelu zużyłem sześć fibr. Wpisałem pięć, ale z tego, co liczyłem, było sześć. Na nieraz na całą podsufitkę potrafi pójść trzydzieści, trzydzieści pięć. Dokładnie, jak jest konkretny szczur, tyle wychodzi. Ale chodzi o to, żeby tego brudu, tego brudu nie przemieszczać. Żeby go cały czas zbierać, na okrągło zbierać. Jak trzeba będzie, to i czterdzieści, jak masz fibry, wykorzystaj czterdzieści. Ale to y, będzie miało naprawdę wymierne efekty. Jedną, jedną czy dwiema nie ma szans, żebyś wyczyścił poprawnie podsufitkę, y, benetując. Także tutaj nie ma, nie ma opcji. Ja tego nie widzę. Mm. Co jeszcze? Y, no właśnie, czyszczenie. Y, no to chyba, a, produkt. Ja użyłem A D B L-a. Ja go lubię. Fajnie pachnie, fajnie doczyszcza. Propozycja filmu z mojej strony prawy górny róg. Zapraszam serdecznie do obejrzenia. Nie śpiesz się, nie śpiesz się, bo praca na podsufitce nie jest wygodna. Ręce bolą, szyja też boli. Nie jest to wygodna pozycja, jeżeli chodzi o czochranko.
Nie zrobisz w jeden dzień, zrób w drugi. Poświęć godzinę więcej, dwa dni, ale zrób to poprawnie. Nie śpiesz się i ten docisk, pamiętaj, docisk i nawilżenie pod żadnym względem. Jeżeli yy, ja to robię sobie tak, że zaczynam od ciemnych mikrofibr, jak jest totalny brudas. Yy, wiem, że nie ma sensu jechać na dzień dobry yy, jasnymi. Ostatnia jasna to jest dla mnie taka jakby kontrolna. Ja widzę, czy zbiera, czy jeszcze ten brud się pojawia. Yy, I co do samych mikrofibr. Yy, zaczynam od mikrofibr, które są, mają krótki włos i stawiają delikatny opór, czyli ten brud zbierają, jakby go yy, podbijały. Później przeskakuję, w miarę czyszczenia przeskakuję na mikrofibry, które są do docierania powłok. One mają fajną płynność, nie są też, że tak powiem, tak tępe i pozwalają na lepszy docisk i szybsze machanie, także szybsze machanie, szybsze docieranie. I znaczy ja tak robię. Nie, nie mówię, że to jest dobrze. Możesz jechać cały czas mikrofibrą z krótkim włosem. Może masz inną, lepszą mikrofibrę. Ja mam taki sposób czyszczenia i u mnie się on sprawdza. I jasna na końcu właśnie pokazuje mi, czy już jest wystarczająco, czy jeszcze muszę się pobawić. Na tym panelu no niestety wszystko nie zeszło, nie ma szans, to jest wół roboczy, tam było naprawdę grubo, gdzieniegdzie plamy jeszcze zostawały, ale trzeba wiedzieć też, kiedy odstąpić, kiedy odstąpić, kiedy odpuścić. Będziesz atakował jedno miejsce, plac, przemoczysz, przemoczysz, za mocno dociśniesz, uwierz mi, że przerabiałem temat nieraz, nieraz byłem zdziwiony, jak można naderwać tapicerkę. I to nie mówię tutaj, że gdzieś wyczytałem, z doświadczenia. Z doświadczenia to mówię, że nawet za mocne dociśnięcie, uwierz mi, potrafi zerwać gąbeczkę i firana. Więc tutaj pilnujmy tego. Tak jak mówię, poświęć sobie jeden dzień więcej, kilka godzin więcej, zrób to na spokojnie, a efekty, tak jak widziałeś tutaj, wyjdzie Ci piękna pięćdziesiąteczka. Dziękuję, że wytrwałeś do końca. Eee, mam nadzieję, że chociaż odrobinę przybliżyłem Ci temat benetowania, tak jak ja to widzę i jak to u mnie wygląda. Ja się z Tobą żegnam, zapraszam do następnego filmu. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!